Hej, siemano, z tej strony Wattsu, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy po raz kolejny na mapie Falling, Falling, tak jak w poprzednim odcinku. I już słyszę szkieleta, ale już się robi jasno, więc idziemy na szybko do góry. Wkopiemy się tam na górę i zdobędziemy jak najwięcej materiałów. Minęło trochę czasu od ostatniego odcinka, w sensie, no nagrywam go tuż po dzisiejszym streamie. Nie, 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 nie. Jeszcze się nie palą, to niedobrze. O, blok na mnie spadł jeszcze. Tych bloków się tutaj troszkę nazbierało. Nie ma co ukrywać, trochę ich jest. Są jakieś, widzę, emeraldy, żelazo. Jest tego dużo. Czy jest jakieś jedzenie? Czekajcie, bo nie wiem, czy nie ma jakiegoś szkieleta, ale chyba nie ma. Widzę, że jest tylko jedzenie zombiaków. Aha, są grzyby. To już widzę, że są grzyby. Jest beczka. Beczka się może przydać w sumie jako po prostu miejsce, w którym będziemy przechowywać rzeczy. Chciałbym, żeby ten szkielet się tutaj spalił, który jest pode mną, ale dobra, uciekamy stąd po prostu. I zbieramy materiały. Materiały teraz będą najważniejsze dla nas. Creeper. Okej. To ciekawe, to jest skrzynka z rzeczami. Czy by to była? O, to jest z krowy. Patrzcie to. Znaczy respawn przyzywający krowę. To się przyda. Skórzana skrzynka. Nie wiem naprawdę, co to było. To jest chyba grzyb. Tak, grzyby będziemy rozwalać, bo z grzybów można wypaść jedzenie, a z jedzenia... To jedzenie jest bardzo przydatne, jakby nie patrzeć na tej mapie. Grzyby rozwalamy i musimy zbierać materiały, które nam będą aktualnie potrzebne. Widziałem, bo wiem, że to już nie działa na pewno. Tamto wiem, że nie działa, <laughs> że wody nie zbiera na pewno. Jakby nie patrzeć. Więc potrzebuję zrobić tak, że... O, diamenty są nawet, patrzcie. Dobrze wiedzieć, naprawdę. Jest zwykły lód i z niego jest woda. Właśnie, super. Dobrze wiedzieć. Woda nam się bardzo przyda, bo będziemy mogli hodować rzeczy, więc to... O, i arbuz, czyli na przykład takiego arbuza będziemy mogli wyhodować sobie i będziemy mieli jakiekolwiek jedzenie. Więc tutaj już mamy bardzo na plus. Coś tutaj widziałem, że było ciekawego, więc widzę, że jest więcej żelaza, więc musimy wziąć trochę żelaza. Na szybko to przepalimy, jak najszybciej. Tu widzę, że jest kolejny grzyb, którego też bardzo chętnie wezmę. O, mamy już jednego grzyba. Tutaj weźmiemy ten węgiel, bo nie wiem, czy mam węgiel na pewno. I wkopiemy się jak najszybciej w tamto nasze miejsce. A, tu jest szkielet. Wkopiemy się jak najszybciej w to nasze miejsce. Zakopiemy się tutaj na chwilę. Zrobimy sobie... Mamy piecyk. Mamy piecyk, do niego wrzucimy żelazo u góry. Mamy jeszcze jakieś inne żelazo. Nie mamy żelaza. O nie, to najgorzej. Wyjdziemy już od razu po żelazo jakiekolwiek i zrobimy sobie nowy kilo, bo nie mam żadnego kilofa i nie mam żadnych patyków, to jest w ogóle masakra. Chociaż wiem, że mam przy sobie teraz drewno, ale zrobię sobie tutaj kilof, cyk, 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 bo nie mam już kilofa. To sobie odłożymy, żeby nam się to nie zgubiło przypadkiem, jakbyśmy mieli, nie wiem, zginąć od tego szkieleta, który jest nad nami. To sobie wszystko podkładam i idziemy tam do góry. Musimy zdobyć więcej materiałów. No, widziałem, że... Patrzcie. Wszedł tu.
Ale na spokojnie go porobiliśmy, tak o, widzieliście to teraz, to była akcja prosa, to była akcja prosa, naprawdę. Dobra, tu mamy węgiel. Bo zapomniałem w ogóle, że nie zbierałem w tamtym, bo tak wiecie, nagrywałem to wczoraj, znaczy wczoraj, nie wczoraj, ale nagrywałem to ostatnie parę razy po prostu i... No i po prostu byłem przyzwyczajony, że zazwyczaj zbierałem żelazo, a teraz patrzcie, nie zebrałem żelaza prawie w ogóle. Dobra, wrzućmy to od razu tam do pieca, żeby to się przepalało na bieżąco. Gdzie jest w ogóle to wejście? Tu jest to wejście. Tu zrobimy sobie coś takiego może po prostu. Żeby to się od razu przepalało, bo się marnuje węgiel. Mamy tam dwa, musimy zdobyć więcej. Potrzebujemy przynajmniej, żeby mieć te 6, czyli ten i jeszcze jeden jakbym znalazł. Znowu będziemy pewnie czekać do nocy. No ale trudno, nie? Albo znowu zacznie padać deszcz. To jest ta gorsza opcja, która może być. Ale jesteśmy pewni już, że mamy na pewno jakieś jedzenie. Nie ma innego żelaza tutaj, naprawdę. Czy na tej mapie nie ma ani jednego żelaza już? Znaczy, nie no, gdzieś jest na pewno, jakby nie patrzeć, no ale gdzie? Ja widzę... O, jest żelazo, a propos. Nie mamy jedzenia. Skończyło mi się jedzenie. Z bambusa raczej nie mogę zrobić jedzenia, chociaż nie znam się na tych nowych wersjach. Weźmiemy więcej tego i tutaj możemy wziąć parę drewna, bo i tak tam już się na pewno skończyło to przepalać, więc nie opłaca nam się szybko tam się śpieszyć. O, kolejny grzyb. O, możemy sobie zrobić zupkę. Wiem, że tam mam trochę więcej z tego jednego wydropiło tych grzybów, więc wiem, że na pewno będziemy mogli sobie zrobić zupkę. Dobra, schodzimy tutaj. Potem to jakoś ładnie rozbuduję. No o, patrzcie, nawet nam brakło, żeby przepalić ten jeden. Ale mamy na wiaderko, więc jak weźmiemy sobie wiaderko, to będziemy mieli już wodę. Ogólnie zrobię sobie miejsce na nieskończone źródełko. Tutaj sobie zrobimy jak na razie, bo... No bo jednak wiecie, nieskończone źródełko to jednak będzie super, jak będziemy mieli jakikolwiek dostęp do jakiś większy do wszystkiego tak naprawdę. W sensie do wody, więc będziemy mogli sadzić jedzenie i tak dalej, więc... A, właśnie, co mieliśmy zrobić? Mieliśmy zrobić zupki. Zupki mieliśmy zrobić, to jest to drewno chyba. Cyk, ale musimy wziąć jeszcze... Gdzie są te grzyby? Gdzie zebrałem te grzyby? Nie zebrałem tam tych grzybów? Nie no, jest... A, jeden muchomor. Dobra, to będzie ich na pewno więcej. Ale teraz potrzebujemy sobie zrobić... Dobra, mamy jeszcze jeden. Potrzebujemy sobie zrobić zupkę. Bo jak nie zrobię zupki, to zaraz moja postać będzie umierać. Mhm. No i super. Teraz wszystko jest super, tylko musimy to podkładać. Zróbmy sobie może jeszcze... A, mieliśmy zrobić ten żelazny kilof. Gdzie jest to? O, tutaj mam kilof. Sobie robimy od razu cyk. Zrobimy sobie może jeszcze drewnianą, znaczy drewnianą, kamienną łopatę, żeby móc zbierać szybciej te wszystkie, tego całego dirta i tak dalej. Chowamy to wszystko, zanim będzie noc, idziemy wykopać, tam były jakieś diamenty, złoto, żelazo. O, nawet tutaj chyba mamy... Odłożyłem wiaderko? Pewnie tak. Odłożyłem wiaderko, dobra, rozwalimy to. Już mamy wodę jedną.
Cyk. O, w ogóle, co ja zrobiłem tutaj? To nie tak miało wyglądać. Cyk. I cyk. W ogóle, żeby mi się tu moby nie zrespiły. Mam jakieś pochodnie? 6. No to tutaj sobie porozstawiamy te pochodnie. Żeby mi się te moby tutaj nie respiły przypadkiem. Tam u góry też trzeba będzie zrobić, ale to potem ogarniemy. To może na następnym odcinku to ogarniemy. Widzę, o, grzyba zbieramy. Grzyby zbieramy i szukamy więcej arbuza na przykład. To też nam się przyda. Tam widziałem, że były gdzieś diamenty, więc lecimy do tych diamentów. Chociaż teraz je pewnie będzie ciężko znaleźć, więc będziemy kopać to, co mamy na poczekaniu. A dużo tego nie ma, z tego co widzę. Ale jest owca. Ej, nie wiedziałem, że się... Znaczy wiedziałem, coś tam mówiłem, że wiem, że się w nocy respiły na pewno, ale nie wiem, jak to dokładnie działa. Dobra. Mamy to, potrzebujemy pokopać jeszcze... O, diament, no właśnie. To mamy diament jeden już. Patrzcie, tak szybko mieć osiągnięcie diamenty to jest naprawdę super. Wykopać trochę ziemi, że można było zrobić to, co chcemy. Bo chcemy sobie zrobić tutaj jakże naszą piękną farmę, żebyśmy mogli, żebyśmy, wiecie, mogli jakkolwiek żyć na tej ziemi. Trawę przydałoby się rozwalać, bo mogą wypaść sadzonki. Więc to od razu będę robić. No, krów nie będę zabijać. Ale potrzebujemy kolejną wodę, tutaj mamy. Wiem, że tam wcześniej rozwaliłem już, no ale to potem najwyżej zakopiemy, albo to już nawet tego może nie być. Jakby nie patrzeć, bo mogło coś tam spaść na ten blok i tyle. Przydałoby się zdobyć jak najwięcej żelaza, trochę cobblestone'a, żeby móc rozbudować naszą bazę, żebyśmy mogli jakoś sensownie chować się przed tymi wszystkimi potworami, bo to jednak, wiecie, musi to jakoś sensownie mieć ręce i nogi. I tak, tutaj mamy glinę. Nie wiem, po co mi glina, szczerze mówiąc, no ale możemy ją zebrać, bo może się przydać. Kolejny diament, patrzcie, no to super, już naprawdę. Już mamy dwa diamenty. Ej, no to jest naprawdę ładnie. Tutaj mamy dynię. Czy z dyni możemy zrobić coś oprócz placka dyniowego? Chyba nie. Znaczy oprócz tej świecącej dyni. O, i kolejny arbuz. Jakby coraz więcej tego mamy. Kawałki arbuza. Tu mamy kolejną wodę, tu mamy kolejne żelazo. Żelazo wydobywamy, wszystko wydobywamy i zaraz zaczniemy ogarniać sobie tam naszą miejscówkę, w której będziemy sami mieszkać, bo tam już się zaczyna zbierać coraz więcej. I slimy nam się porespiły znowu. Więc potrzebujemy jeszcze troszkę drewna zebrać, bo drewno nam się bardzo przyda, jakby nie patrzeć. I więcej żelaza. Zawsze żelazo nam będzie teraz przydatne. No patrzcie, tego żelaza jest tutaj pełno, naprawdę. Jest tego od groma. Super, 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 super. Tylko że tam widzę, koło naszego domu się zrespił dosyć duży slime, którego ja średnio lubię. Więc po prostu zabudujmy sobie naszą platformę, jakże piękną naszą platformę. W ogóle rozkopmy sobie trochę miejsca tutaj. Myślę, że możemy to zrobić tak, że pochowamy to znowu. Te żelazo sobie też schowamy.
Na razie nie będę go przetapiać. W sumie to weźmiemy, jakbyśmy mieli coś tam zrobić i tutaj sobie rozkopiemy trochę więcej miejsca, żebyśmy mogli sobie zrobić tam, tylko żeby nie rozkopać tego naszego źródełka. Zrobimy sobie więcej miejsca, żebyśmy mogli pierwsze zrobić farmę, a po drugie, żebyśmy mogli sobie obudować te nasze miejsce, w którym będziemy ogólnie całkowicie mieszkać, żebyśmy mieli czym. Bo tutaj mam jakieś randomowe bloki, ale tam cobblestone'a nie chcę zużywać i tego typu rzeczy. No bo jednak wiecie, to jest coś, co nam się przyda. Taki dioryt albo to jest granit. Średnio przydatne. Wiem, że ten domek na razie nie będzie wyglądać jakoś super, nie będziemy się na razie tym przejmować, bo widzicie tutaj, o, tutaj mam jakieś drewienko, które mieliśmy wcześniej tutaj pod tym. Boże, jak to fajnie wygląda, jak to wszystko spada. Mam nadzieję, że ten slime mnie nie zabije. Okej. Patrzcie, ile nam tutaj rzeczy spadło w ogóle. To trzeba wszystko rozkopać. Bo nie wiem, czy to w ogóle wezmę ten kocioł. Niepotrzebnie go zrobiłem. Właśnie, już wiem, na co zużyłem całe żelazo w poprzednim odcinku. Teraz mi się przypomniało, że to wszystko przez to, że właśnie zużyłem na ten kocioł. Teraz pamiętam. Ciężko się teraz kopuje, bo to co chwilę jest jakiś inny blok. Tego tu chyba jeszcze przed chwilą nie było. O, patrzcie, kolejny żwir jakiś, coś takiego. Znaczy, nie żebym narzekał, bo teraz nasza platforma też łapie jakieś bloki, bo w ogóle potem to będzie strasznie wyglądać, w sensie tutaj nic z tego, co widzę, potem przecież nie będzie, z tego, co teraz mamy tutaj. W sensie, no po prostu będzie ciężko, żeby tutaj coś ładnie utrzymać. O nie, on może na to skoczyć. Najgorzej. On sobie tak po prostu na to wskoczył teraz. Nie. Patrzcie, jak on mnie tutaj chce nieładnie obejść. A ja mu tutaj tak ładnie... O, zrobimy sobie tak po prostu. O, no i skoczył na mnie. Na szczęście nasza baza jest widoczna z daleka. To jest nasza baza? Chyba tak. A zaczyna zapadać noc. Więc wracamy tam. Jak najszybciej trzeba tam wracać i rozbudować tą bazę, żeby nas tutaj nic nie obchodziło. W ogóle jaki on ma naprawdę duży damage. Te slimy powinny być trochę słabsze. <laughs> Tak myślę przynajmniej. Czekajcie, gdzie jest mój kilof? Tu jest mój kilof. Rozkopmy to. I szybko powiększmy trochę tą platformę z tej strony. Dobra, ten slime do nas nie idzie. I musimy ją... Dobra, możemy użyć cobblestone'a. Byle mieć takie swoje miejsce, w którym możemy się schować. I które możemy dokładnie sobie rozkopać. Bo coś takiego jest teraz najważniejsze dla nas. Żeby w ogóle przeżyć w tym miejscu. Gdzie jest moja siekiera? Moja siekiera jest tu. Drewno jak najbardziej zbierzemy. I zakopujemy się. Zakopujemy się z wszystkim, co mamy, choćby to miał być żwir, choćby to nie miało wyglądać jakoś super, musimy się zakopać. To sobie weźmiemy. To w sumie tego kobla na razie też rozwalę, bo nie jest nam potrzebny. Tutaj. Cyk, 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 cyk. To piaskiem choćbyśmy mieli zakopać właśnie wszystkim, jakie bloki mamy teraz przy sobie, będziemy... Patrzcie, już się zrespiły moby.
No nie fajnie, nie fajnie. Nie zdążyliśmy tego zrobić. No niestety. No i tak w sumie dosyć długo już byliśmy na powierzchni, zebraliśmy dużo rzeczy, mamy 2 diamenty. Nie jest to najprostsze, ale to jeszcze nie koniec, bo teraz możemy sobie zrobić na spokojnie naszą farmę. Tutaj będziemy mieli nieskończone źródełko, one pewnie z tej, czyli tutaj mamy nieskończone źródełko, dobra. Czyli jak teraz sobie wezmę to i weźmiemy, zrobimy farmę arbuzów. Tutaj zasadzimy potem jedną chociaż pszenicę, żeby sobie rosła na spokojnie. Zrobimy sobie farmę arbuzów. Mamy 14 kawałków arbuza, czyli jak zrobię tak, będziemy mieli 3 miejsca i tutaj mamy 3 miejsca, teraz muszę tylko wziąć, zrobić, o, zrobimy sobie motykę, żebyśmy mogli to jakkolwiek zasadzić i będziemy mieli spokojnie rosnącego arbuza, który za niedługo będziemy mogli z niego robić masę jedzenia. Czyli to teoretycznie już wszystko tutaj będzie pięknie. Aha, potrzebujemy też chyba światła więcej, jeżeli chcemy sadzić arbuza, z tego co pamiętam. Ogólnie, jeżeli chcemy cokolwiek sadzić, to potrzebne jest więcej światła. To na razie rozwalimy. Zajmuje nam niepotrzebnie miejsce, którego za dużo i tak nie mamy. Wyszedłem na powierzchnię, ale boję się, że mnie coś tam zabije. Bo tego tam jest dużo. Z tej strony jest zamykane wszystko? Nie, z tej strony właśnie nie jest też zamknięte. No, nie za fajnie, nie za fajnie. Nie za fajnie. Patrzcie, ale zrobię to tak. Cyk, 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 cyk. Z tej strony to postaram się nawet choćby dirtem właśnie zamknąć, andezytem, granitem. A tu już jest nasze zamknięcie, ok. I mamy w sumie bezpieczną naszą strefę, tylko tutaj jest jeszcze przejście. No to nie taka bezpieczna, ale teraz ostatni blok i mamy swoją bezpieczną strefę, którą musimy rozkopać. No patrzcie, jednak udało mi się to zrobić w tym odcinku jeszcze. Więc sobie to rozkopiemy po prostu, żebyśmy mieli jak najwięcej bloków i jak najwięcej miejsca w tym naszym pseudo-domku, który potem oczywiście upiększymy, bo to jest na razie wersja taka, wiecie, próbna naszego domku. Gdzie jest moja łopata? Aha, moja łopata jest tutaj przy mnie, <laughs> mam ją przy sobie, więc rozkopiemy to wszystko. To zakopiemy w tym miejscu i będziemy mieli drugie piętro naszego domku. Więc będzie po prostu super. Będziemy mieli więcej, dużo więcej jest miejsca w tym momencie w tym domku. To co prawda tu nie ma sufitu, <laughs> ale jest działający w pełni domek. W pełni działający domek jest. Znaczy domek, no bunkier bardziej niż domek, ale jest, tak? Mamy tutaj nawet jakieś sensowne wyjście. Sobie rozwalimy to sobie, o, tak, takie mamy wyjście. To będzie chyba, no tak będzie najlepiej. Albo możemy zrobić tak, że rozwalimy to, albo nie, tutaj jest po prostu zwykłe wyjście. Tutaj sobie możemy postawić kobla.
Pochodni chyba już żadnych nie mamy, więc nie mamy pochodni. Arbuz nam rośnie, ja mogę się nawet najeść teraz tym arbuzem, chociaż ten arbuz za dużo chyba nie daje. A, jestem najedzony, no tak, przecież dopiero zginąłem. A ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej tych odcinków, bo ostatni odcinek zrobił, co prawda około 20 łapek, ale YouTube usunął i jest ich chyba z 6. Więc to możecie zostawić łapkę, możecie zostawić komentarz, jeżeli wam się ta seria podoba. Możecie znowu wpisać hashtag bunkier, co jest bardzo starym hashtagiem, kto takie chyba najstarsza osoba na moim kanale, tylko będą go pamiętać. No teraz dziękuję za obejrzenie, ja sobie przeczekam na spokojnie noc i nagram dla was następny odcinek, a teraz do zobaczenia, cześć!